Siema, witam Was wszystkich w teście motylków, jednych z lepszych na polskim rynku. Mianowicie są to motylki y, od firmy Funke. Same sobie motylki kosztują osiemnaście złotych, mamy dwanaście sztuk w opakowaniu, jeden motylek ma cztery gramy neku, co widać zresztą na załączonym tutaj obrazie. No i jak widać, motylek sam w sobie jest wykonany tak średnio dosyć, ale liczymy na to, że efekt tego motylka będzie w miarę przyzwoity. Nice. A te motylki pizgają. A więc tak, podsumowanie tych motylków od Funke. Poza tym, że sama nazwa wo- z wolnego tłumaczenia e, oznacza ptak grzmot, <laughs> e, naprawdę tak oznacza, ale ogólnie rzecz biorąc motylki są bardzo fajne, zasługują na to, aby dać im dziewięć na dziesięć, jak nie samo dziesięć na dziesięć, bo ja mogę się przyczepić tylko o brak jakiegoś efektu delikatnego w tym motylku, ale to jest, to jest naprawdę czepianie się, bo mamy dwanaście fajnych strzałów, fajnych motylków yy, za osiemnaście złotych. W tej kwocie czasami ciężko wyrwać dobre motylki, które po prostu się wzniosą yy, i, i no, większość motylków tak działa, że po prostu się wznoszą i żadnego efektu więcej nie ma. W tym przypadku mamy efekt wybuchu, który jest dosyć głośny, yy, czyli no, że tak powiem, motylek robi to, co najważniejsze. Podlatuje do góry, są dwa efekty podlotu, yy, no i wybucha. No, naprawdę według mnie bardzo fajna sprawa, polecam je. No jeśli ktoś się zastanawia nad tym, to ja bym śmiało brał, póki są jeszcze dozwolone, bo nie wiadomo, jak to będzie w przyszłości. To na tyle w tym teście. Zapraszam Was do kolejnych filmów. Cześć.